Siostra Sabina i brat Mateusz. Pielgrzymka ta w ciągu 18 dni od 26 lipca przebyła 580 km, by dojść do tronu Najświętszej Maryi Panny na Jasnej Górze. Pielgrzymka liczy 191 osób, w tym czterech księży, na czele z księdzem kierownikiem Krzysztofem Tają, który prowadzi grupę po raz drugi, jednego diakona i ośmiu kleryków. Dodatkowo w parafiach na terenie Gdyni, w tzw. Złotej Grupie, gromadzi się około 600 osób, co daje łączną liczbę pielgrzymów blisko 800 osobom. Hasłem pielgrzymki było hasło tegorocznego roku duszpasterskiego Kościół naszym domem. Chcemy, aby każdy kościół, który tworzymy i do którego należymy, był naszym domem. I ten na Jasnej Górze u naszej Matki, i ten parafialny, w którym żyjemy i jesteśmy na co dzień.
Najmłodszy pielgrzym ma 12 lat, natomiast najstarszy 73 lata. Pielgrzym z najdłuższym stażem przebył trasę pielgrzymki po raz 34. W służbach medycznych codziennie posługiwali jeden lekarz, trzy pielęgniarki oraz jedna masażystka. Kwatermistrz przebył samochodem 2558 km, co daje prawie pięciokrotną długość naszej pielgrzymki. Nasi porządkowi w gorliwej trosce o nasze bezpieczeństwo połamali aż trzy lizaki.
Cztery!
Symbolem naszej pielgrzymki stał się 26-letni Fiat 125P z bratem Zbyszkiem Szydłowskim, zwanym popularnie bratem Fiatem. Nasza pielgrzymka nie mogłaby iść, gdyby nie służba muzyczna, która swym profesjonalnym śpiewem ułatwiała trud pielgrzymi.
W ten oto sposób 27. Gdyńska Piesza Pielgrzymka na Jasną Górę powoli dobiega końca. Już rozpoczynają się przygotowania do przyszłorocznej 28. pielgrzymki.
Kładę życie u Twych stóp, potrzebuję, byś był tu. Jesteś zawsze, kiedy braknie sił. Szukam Cię, gdy jest mi źle, pragnę więcej łaski Twej. Chcę Ci oddać całe serce swe. Jezus, drogą jesteś Panem i dla Ciebie żyję. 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 Twa obecność wieczna jest, miłość Twa nie skończy się. Uwielbienie Tobie pragnę wznieść. Źródłem życia mego Pan, wczoraj, dzisiaj taki sam. Bogiem nieskończonym jesteś Ty. Jezus, drogą jesteś Panem i dla Ciebie żyję. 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 Miłością Twą dziś obdarzasz mnie, ja wierzę, chociaż nie widziałem Cię. Z Tobą pragnę żyć. Miłością Twą dziś obdarzasz mnie, ja wierzę, chociaż nie widziałem Cię. Z Tobą pragnę żyć. Miłością Twą dziś obdarzasz mnie, ja wierzę, chociaż nie widziałem Cię. Z Tobą pragnę żyć. Jezus, drogą jesteś Panem i dla Ciebie żyję. Jezus, drogą jesteś Panem i dla Ciebie żyję. Jezus, drogą jesteś Panem i dla Ciebie żyję. Jezus, drogą jesteś Panem i dla Ciebie żyję.
Gdynia, nie widzę waszych ręców. Gdynia, nie widzę waszych ręców. Gdynia, nie widzę waszych ręców. Jesteście wspaniali.
Nie mamy kolejnej struny.
No, zostały 4 struny tylko.
21. Pielgrzymka.